Ilu ich jest?
Nie wiem, nie widzę. Muszę się rozglądnąć.
70 paczek. Oni za sklepem stoją.
Nie no, jeden Mustang jest, jest jeden sheriff chyba. Drugi sheriff jeździ w jakimś...
Dwóch ich jest?
Ta, jeden w BMW, drugi w Mustangu.
Dobra.
Mustang to się na zakręcie rozwali, a BMW to ten. To trzeba mieć pecha, żeby się nim rozwalić, więc to trochę zajmie.
Dasz radę?
Nie, spokojnie. Umiejętności kierowcy mam dobre, ale jeszcze lepsze mam.
A, no to dobra, dobra. Dobra. Rozumiem, rozumiem, Joseph.
Rozumiem, Joseph, bratan.
Dobry panowie, 214 senior sierżant Tomasz z tej strony.
Dzień dobry.
W dniu dzisiejszym będę waszym negocjatorem.
Dzień dobry.
Dobra.
Dzień dobry.
Super, tylko mówię tutaj, że chcę negocjować z jedną osobą, żeby tutaj się druga nie wtrącała. Więc dobra, z panem będę negocjował, zgadza się?
Dobrze, dobrze. Tak, tak.
I jak się do pana zwracać?
Szefie.
Dobrze, może być może panie negocjatorze, będzie wygodniej.
Nie, szefie ma być.
Dobrze.
Jestem szefem tego miasta. Łatwo?
Mhm, szefa pan jest. Dobrze, panie zakładniku, jak się pan czuje? Słyszy mnie pan w ogóle?
Słyszę, słyszę, no.
Wszystko w porządku? Potrzebuje pan jedzenia, picia, pomocy medycznej?
No właśnie, coś bym zjadł, nie?
Dobrze, panowie, poprosiłbym, żebyście go rozkuli oczywiście i nakarmili.
Tak.
Dawaj, Joseph.
Ja mu tutaj dropnę jabłuszko do kieszeni. Józef, bratan, nowy Mercedes i rata. Szysz!
Negocjator, stan zakładnika jest w porządku.
Dobra.
Dobra, panowie, co oczekujecie za tego zakładnika jednego?
Możesz mnie zakuć.
Wolnego odjazdu
Na jaki pojazd?
na ten czarny pojazd, który stoi przed bankiem WRB rejestracja.
Dobra.
Znaczy przed sklepem, nie przed bankiem.
Negocjator napastnicy oczekuje wolnego odjazdu za jednego zakładnika na tą komodę. Dobra, panowie, oczywiście zgadzamy się na to żądanie, tylko miałbym tutaj prośbę, żebyście byli w stanie go wypuścić teraz, bo jest to mało osób akurat aktualnie na służbie.
Wyjdziemy razem z nim.
No wiem, tylko wiem, że panowie chcielibyście wyjść z nim, ale pomogłoby to na pewno i ułatwiłoby nam pracę, gdybyście wypuścili teraz.
Ale nie mamy drugiego zakładnika na ochronę. Dlatego wyjdziemy z jednym, okej?
Dobrze, to w takim wypadku miałbym prośbę, że jak z nim wyjdziecie, to odczekacie chwilę, aż go sprawdzimy i wtedy dopiero odjedziecie.
Dobra.
No dobrze.
Negocjator, panowie, nie wypuszczą zakładnika teraz, lecz powiedzieli, że po wyjściu będą oczekiwać w samochodzie, aż go sprawdzimy i wtedy dopiero odjadą. Przejmę go, przejmę go.
My już jesteśmy gotowi w ogóle, żeby wyjść.
Dobrze, panowie. Napastnicy są już gotowi do wyjścia. Przyjął. Dobra, panowie, 30 sekund, możecie wychodzić. Zakładnik na prawo.
Dobra, liczę na głos. Raz.
Aha, dzięki.
Dobra, jesteśmy gotowi.
To możecie wychodzić.
Zakładnik, idziesz przodem.
Na prawo zakładnik.
Na prawo zakładnik.
Napastnicy wychodzą z terenu na 90. Tutaj zapraszam pana pod ścianę od razu. Na prawo pod ścianę się pan ustawi.
Poczekaj chwilę, niech go sprawdzam.
Tak. Dobrze, i teraz przeszukam pana na prędkości 214 senior.
Ej, bo tam jest fura przed nami, to z którego skroiliśmy.
No.
Tam są jego ziomki.
No.
Więc to chyba za czterech trzeba polecieć.
Damy radę.
A oni już pojechali, to jednak za dwóch.
Miał coś na sobie?
Nie, nie przeszukiwałem kij w niego. Ma to beka.
Dobra. Możemy kolejny, jak ten wyjdzie.
<laughs> Jak wyjdzie, a widzisz, jakie oni mają fury, a jakie my?
No, jest problem.
<laughs> Nowe BMW jakieś?
Dobra, panowie, możecie jechać.
To jednak Dodge, nie Mustang, tak?
Dobra. Dawaj. Ja chuj wie, co to.
Nie. Dwie bety. Nie, oni mają to co my, tylko że policyjne.
No, no, no.
Zobaczymy, czy jest szybsze.
No na pewno jest.
Chyba od nich.
Jak policyjne to szybsze.
<laughs> Jak... No bez kitu, ty.
No.
Mam fajne krople, ty, już wiem, na co ich porobimy.
No właśnie widzę.
Że na co będą robieni. Na krople ich porobimy, ty. Tak o, many.
No jak?
Można tu skakać?
Skacz, wyjebane.
<laughs>
Jak wyjdzie, to skacz.
Jak na pewno wyjdzie, bo tak na kokosowej robiłem, tylko że na kokosowej poleciałem na zawsze, bo ten...
Serio?
No, to już drugi raz mój.
Ale na tej nowej kokosowej?
Nie, no tej starej, tej...
Ja na tej nowej już pojechałem, poleciałem na zawsze.
Ja na tej starej już drugi raz, bo ten... Wziąłem bilet, dlatego że jakiś śmietnik mnie porwał tylko po to, żeby moją klamkę wziąć.
Oj, oj, oj.
Spokojnie, to jest taka taktyka, mordzia.
Dobra.
Przejmuj się, będzie dobrze. Teraz udajemy panikę.
GPS, pizda jest. A co, tutaj nie ma wyjazdu?
Oni tak myślą.
Co oni robią? O kurwa. Co jest? Wiesz, że uciekliśmy?
Nie koniec, czekaj.
Free. Ty mordziaty, nie mamy ich na ogonie.
No wiem. <laughs>
Wygraliśmy. Jak to pięknie porobiłeś, nie? Teraz co, wymieniamy autko?
Ta, tylko jeszcze bym tak powiedział trochę przy boku, żeby wiesz.
Mm.
To by na pewno nas nie znaleźli.
No, no.
<laughs> Udało się.
Ale to za łatwo, ale za łatwo.
No bo ten, widziałeś, jak ich zbejtowałem pod koniec.
No.
I chodź się na ten silot położyć. <laughs> Jakie przygłupy.
No.
Panie napastniku! Słyszy mnie pan przez tą szybę? Halo, panie napastniku.
Słychać!
Dobra. Rozumiem, że to napad potwierdzony, tak?
Słyszymy się.
Tak, słyszymy się.
Ta, bo...
Ratunku.
Napadzior, napadzior, niestety.
Dobra. 202 mamy potwierdzone, 1090.
No dalej, kurwa, chcę sprzedać
Jeden zakładnik, dwóch napastników. Dobra, panowie, rozumiem, że tyle, co was tutaj widzę na oczy, to was tylu jest w obiekcie, tak?
Tak
Ta.
Dla upewnienia się.
jest. Tak jest.
Dobra, kolejne pytanie jeszcze mam. Takie, czym byście chcieli ewentualnie uciekać, żeby odholować resztę pojazdów?
Karawanem.
Jasne, to już też dostosujemy jednostki. 202 będą uciekać karawanem, więc weźcie komody, bądź nawet jeżeli jeszcze coś jest wolniejszego, to jeszcze coś wolniejszego. Dobra. Jakie macie żądania, panowie? Jeden zakładnik, rozumiem.
No wolny odjazd.
Wolny odjazd.
Wolny odjazd na karawan, tak?
Tak.
Tak.
Dobra, będziemy w stanie się na to zgodzić bez problemu.
Zajebiście.
To poczekajcie, jeszcze jednostki dostosujemy, żebyście mieli pościg dobrze dostosowany. I wychodźcie jeszcze i czekajcie na moje zielone światło.
Nie ma problemu, bracie.
Dobra. Skończyliście tam okradać tą kasetkę w ogóle?
160.
Józef.
Okej, dobra.
160 paczek!
To może już wyjdę. Puścicie mnie, zakładnicy, napastnicy.
Nie, lepiej nie. Posiedź z nami.
Stary, mogę ziarka sprzedać?
Nie może pan, odejdzie pan stąd.
Nie zarobicie na tej kawiarni.
Obiekt jest aktualnie zamknięty, no jaja se pan robi. Widzi pan, że napadają, a pan chce sprzedawać tam w środku.
A jak?
Kowal, weź tego jednego pana, co tutaj chodzi.
Składeczkę.
Też mam składeczkę. Ale mnie...
Niech stąd odjedzie na drugą stronę ulicy przynajmniej.
Tylko żeby karawanu nam nie ruszył.
Nie ruszy, nie ruszy, spokojnie. Jak ruszy, to się naprawi najwyżej.
No niedobrze, niedobrze.
Odholuję to auto stąd.
Ja tu postoję, popatrzę.
Bracie.
Co tam?
Wyjdzie?
Wyjdzie, wyjdzie. Moje napady są najlepsze.
Dobra. Dobra, Józef.
A jak nie wyjdzie, to przypał.
No trochę.
No szkoda by było.
Ale żyje się raz. Prawda, panie Jerry?
No.
Nie wiem, nie
Ty.
No patrz, on
Bieg.
wyznaję takiej zasady.
wleciał!
Ty, no i poddajesz się.
Panie Jerry! Bo wbiegł tu pan, ja wam go oddam, dobra?
Kowal, bo chłop tu wbiegł, no.
Ty, wypierdalaj.
Naprawię wam auto, wypuśćcie go. Za jego wypuszczenie.
Rozumiesz?
Kowal, jeszcze raz wpuścisz kogoś, to nie wiem, co ci zrobię, ja ci wyrwę. Macie naprawiony w pełni samochód za tego zakładnika.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Ile jeszcze, Joseph?
Jeszcze 40 zup.
Napastnicy chcą wolny odjazd oczywiście, za jednego zakładnika, za drugiego już im naprawiłem pojazd, za tego co wbiegł. Nie wpuszczajcie proszę tutaj nikogo.
Pół minutki jeszcze mi to zajmie tutaj pakowanie do mojej Gucci torby.
Jasne, jasne.
Dobra, jest. Ale siano się posypało, braciak!
Dawaj mi połowę do kieszeni szybko.
Jesteśmy bogaci. O, czekaj, no tutaj.
Stoi zakładnik, stoi, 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 stoi.
Przypominam, jest jeden zakładnik jeszcze do zajęcia się. Dobra. Panowie czekają, sprawdzę gotowość.
Jasne.
202 superwizora, sprawdź gotowość.
Dawaj, bracie.
Jaki ty masz?
6-1.
Daję 20 sekund, będą wychodzić i odjeżdżać. Dobra, 20 sekund, tak jak słyszeliście, i możecie wsiadać do autka.
Dobra, dobra.
Zakładnik niech zostanie tutaj, gdzie ja teraz stoję.
Dobra.
Niech wyjdzie z wami, zostanie tutaj, wy sobie dojdziecie na spokojnie do auta, dam wam wejść bez problemu i odjedziecie.
Dam ci.
Dobra, idę już do auta.
W wozie ci dam, bo tutaj nie ma co.
Nie dałeś. Dobra. Dobra, chodź, wychodzimy, Joseph. Zakładnik. Stoisz sobie tutaj, dobra?
Zakładnik zostanie.
<laughs>
Chillujemy bombę.
To co? Skoki karawanem.
<laughs>
Jak to skoczy małysza. No bo tak szczerze wydaje mi się, że ich nie poskładamy.
No nie, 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 nie mam.
Za duże kropy. <laughs>
Na tego, na te?
Na tym, tym, tamtym i tamtym.
Serio.
Ta, dwie te same chyba nawet.
No nie wiem. W jednej siedzi dwóch, a w drugiej nie wiem, albo też dwóch, albo jeden. Ile siana dostałeś?
200. Czterech.
Nie wiem, chyba że robisz to samo co wcześniej.
No właśnie. Właśnie chcę kminię nad tym, ale <laughs> się trochę cykam.
Dawaj, raz cię żyje. Chyba że masz coś innego w zanadrzu.
Jedno życie, nie dwa.
Masz coś innego w zanadrzu, czy nie?
Nie, nie, <laughs> nie taką furą.
No to próbuj.
To jest fura pod kątem. Teraz pytać, czy ktoś zaczekał u góry. Tak.
Kurde, my stąd nie wyjedziemy.
Nie wyjedziemy za bracie.
Co my teraz robimy?
Musimy się chyba poddać. Ma się trzech chłopa jest za nami, ty. <laughs> Dobra, już czterech.
To nie wyjedziemy, bracie.
Karawana jump!
Jupi!
Jupi! Rozbił się, rozbił się raz.
O, wywalił się, wywalił się, jedź, jedź, jedź. Rura, rura.
Drugi chyba też.
Ale nie też się rozbił. Rura, rura. Światła zgaś.
Już?
Światła zgaś. Wszystko to, no.
Nie, tego już nie. Ła, out. Red Bulla.
On też nie przeskoczył!
Nice. Ty, jak to daje ten Red Bull? Może do wody?
Czekaj.
Teraz, teraz, zatrzymaj się.
Mm-mm. Joseph. Mo! <laughs> Iś, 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 iś.
Żeby cię nie poddał.
Podaj się! Podaj się, podaj się.
Czemu go postrzeliłeś?
Ała.
Czemu ty go postrzeliłeś? Przecież ja bym z tobą negocjował, głupku ty!
Ała, ale on mnie uderzył.
Czemu? Ale czemu go postrzeliłeś? Poddał ci się, kurwa!
Ała.
Czemu to zrobiłeś? Ja bym z tobą negocjował, uciekłbyś bez pościgu. Ale jesteś głupkiem.
Ała.
202 potrzebny... O, neguję. Ja pierdykam, gdybyś go nie postrzelił, to byś uciekł bez pościgu. Ja dupca.
Ała, chciałem wam dać zarobić.
Ale on się poddał, ja...